Jako pierwsza gmina z pięciu ogłaszamy wyniki konsultacji, z czego się cieszę podwójnie, dlatego że, tak jak powiedziałem, jesteśmy pierwsi, którzy konsultacje zakończyli, ale też z wielką przyjemnością chciałbym ogłosić wynik konsultacji, który w moim przekonaniu jest wynikiem bardzo dobrym, pokazującym jedność społeczeństwa, jedność mieszkańców gminy Komprachcice, z uwzględnieniem łącznie mieszkańców Chmielowic i Żerkowic, którzy to również w ankietach wypowiedzieli się tak, a nie inaczej. I tak, Szanowni Państwo, raport z konsultacji społecznych na podstawie paragrafu 5 ustęp 5 zarządzenia wójta gminy Komprachcice z dnia 28 stycznia 2016 roku w sprawie przeprowadzenia konsultacji społecznych z mieszkańcami gminy Komprachcice w przedmiocie wyłączenia z granic gminy Komprachcice obszaru sołectwa Chmielowice i obszaru sołectwa Żerkowice przedkłada się raport o wynikach konsultacji społecznych, które były przeprowadzone w dniach od 13 lutego do 17 lutego 2016 roku z wyłączeniem niedzieli 14 lutego 2016 roku. Z wiadomych względów wtedy ludzie w tym dniu, mieszkańcy naszej gminy mają żyć i mieli żyć nie konsultacjami, a walentynkami. Konsultacje społeczne, Szanowni Państwo, zostały przeprowadzone we wszystkich sołectwach gminy Komprachcice w przedmiocie wyłączenia z granic naszej gminy obszaru sołectwa Chmielowice i obszaru sołectwa Żerkowice i włączenia ich do granic miasta Opola. Forma badania opinii mieszkańców to anonimowa ankieta konsultacyjna, co oznacza, że żadne informacje zebrane w postaci ankiet konsultacyjnych nie będą upublicznione ani interpretowane indywidualnie. Wyniki badania są analizowane jedynie w postaci zbiorowych zestawień. I tak, jak wcześniej już powiedziałem, konsultacje odbyły się w dniu 13 lutego w godzinach od 9 do 20 w każdym sołectwie, w wyznaczonych lokalach konsultacyjnych oraz w dniach 15 lutego, 16 lutego i 17 lutego 2016 roku w godzinach od 17 do 21 poprzez wskazanych przez sołtysów ankieterów dla tych mieszkańców gminy Komprachcice, którzy nie uczestniczyli w konsultacjach w dniu 13 lutego. Co jest bardzo istotne, Szanowni Państwo, to to, że ankieterzy, którzy przeprowadzali badania ankietowe, to mieszkańcy gminy Komprachcice, którzy zostali wyposażeni w opisane i opieczętowane urny konsultacyjne, które mam zaszczyt jeszcze Państwu pokazać. To są dokładnie te urny.
Listy zawierające wykaz mieszkańców, stosowne upoważnienia oraz identyfikatory, co ma, jeszcze raz podkreślę, bardzo w moim przekonaniu duże znaczenie, gdyż wynik tych konsultacji jest dla mnie bardzo wiarygodny i ma bardzo duże znaczenie społeczne. Celem konsultacji było zbadanie opinii mieszkańców gminy Komprachcice w sposób umożliwiający im wyrażenie swojej opinii w temacie konsultacji. I tak, w wyniku przeprowadzonych konsultacji społecznych we wszystkich sołectwach gminy Komprachcice za pomocą anonimowych ankiet, z których mieszkańcy gminy Komprachcice mieli wybrać jedną z trzech zaproponowanych tez. Po pierwsze, jestem przeciw wyłączeniu z granic gminy Komprachcice obszaru sołectwa Chmielowice i obszaru sołectwa Żerkowice i włączeniu ich do granic miasta Opola. Lub jestem za wyłączeniem z granic gminy Komprachcice obszaru sołectwa Chmielowice i obszaru sołectwa Żerkowice i włączeniem ich do granic miasta Opola. I trzecia opcja, wstrzymuję się od zabrania głosu. Zespół konsultacyjny w składzie, który tutaj za stołem zasiada, z panią przewodniczącą, panią sekretarz Marią Grod na czele, ustalił, iż liczba uprawnionych mieszkańców, którzy wzięli udział w konsultacjach społecznych, wynosi 5479. Liczba ankiet konsultacyjnych wyjętych z urn wynosi 5479. Liczba uprawnionych mieszkańców, którzy wypowiedzieli się: jestem przeciw wyłączeniu z granic gminy Komprachcice obszaru sołectwa Chmielowice i obszaru sołectwa Żerkowice i włączeniu ich do granic miasta Opola, wynosi 5146, to jest 93,92% ogółu biorących udział w konsultacjach społecznych. Liczba uprawnionych mieszkańców, którzy wypowiedzieli się: jestem za wyłączeniem z granic gminy Komprachcice obszaru sołectwa Chmielowice i obszaru sołectwa Żerkowice i włączeniem ich do granic miasta Opola, wynosi 253, to jest 4,62% ogółu biorących udział w konsultacjach społecznych. I trzecia opcja. Liczba uprawnionych mieszkańców, którzy wypowiedzieli się: wstrzymuję się od zabrania głosu, wynosi 57, to jest 1,04% ogółu biorących w konsultacjach. Liczba uprawnionych mieszkańców, którzy oddali ankietę nieważną, wynosi 0. To jest oczywiście 0% ogółu biorących udział w konsultacjach. Liczba uprawnionych mieszkańców, którzy oddali głos nieważny, wynosi 23, to jest 0,42% ogółu biorących w konsultacjach. Podsumowując, jeszcze raz chciałbym podkreślić wartość Społeczną wyników konsultacji. Dla mnie bardzo budującym jest to, iż prawie 5400, ponad 5480 osób wzięło udział w konsultacjach społecznych. W ciągu tak naprawdę 4 dni, gdzie w pozostałych gminach ten okres ankietowania jest zdecydowanie dłuższy. To, że mieszkańcy mieli możliwość wypowiedzenia się w lokalu konsultacyjnym, też ma dla mnie bardzo istotne znaczenie w dniu 13 lutego. Dlatego też, ceniąc sobie głos mieszkańców, mam nadzieję, że pan prezydent miasta Opola, pan Arkadiusz Wiśniewski, uszanuje ten głos społeczny mieszkańców gminy Komprachcice, którzy to jako pierwsi, wypowiadając się w konsultacjach społecznych, jak Państwo usłyszeliście, wypowiedzieli swoje nie prawie w 94%. Dla mnie ten wynik jest wynikiem zadowalającym, pokazującym, iż to, co przez wiele lat zostało zbudowane w sołectwa gminy Komprachcice, od wschodu po zachód, od północy po południe naszej gminy, ma trwałą wartość. I z przeprowadzonych konsultacji wynika jednoznacznie, iż mieszkańcy gminy Komprachcice chcą nadal pozostać w układzie 9 sołectw bez absolutnie wyłączania tych dwóch sołectw, to jest Chmielowic i Żerkowic, z obszaru naszej gminy.